Darz bór, witam wszystkich.
Darz bór.
Dzisiaj z Łukaszem, ja bez broni, w roli kamerzysty i podprowadzającego. Łukasz idzie za swoim pierwszym bykiem Daniela.
Tak jest.
Spróbujemy to nagrać. Przyjechaliśmy do łowiska, jest -1, jest siwo, pewnie to widać za nami. Daniele bekają naprawdę mocno. No i nic, mamy już tam jakiegoś obrany kierunek, do którego będziemy chcieli podejść. No i ruszamy. Jest godzina parę minut po szóstej, więc idealny czas, także spróbujemy podejść i jeżeli się uda, to dzisiaj będzie kolega malowany. <laughs> Startujemy.
Tak.
Powietrze zeszło?
Jeszcze nie. To daliśmy strzał do Daniela. Byka.
Strzał celny.
Celny, trafiony, położył.
Byk trafiony. Nie wiem, czy się położył. Dla mnie to zrobił świecę i poszedł.
Tak?
Tak, więc jeszcze Łukasz tylko do końca wie.
A.
Ale udało się, co? <laughs> Idziemy sprawdzić, damy mu chwilkę. Teraz to tak przysłowiowa długość papierosa i pójdziemy zobaczyć. Tak?
Żbur.
Wróciliśmy do samochodu, oczywiście po prezesa. Zobaczcie, jaki jest mróz, jaki szron. No idziemy na zestrzał. Zobaczymy, co z tym naszym Danielem. Daliśmy mu dojść. Oho, prezes już coś tutaj wyniuchał. Chodź, prezes, idziemy. No, prezes tu już ma burzę zapachów. O, kolega Wojtek się oszczeliwuje, słychać z tyłu. Jest na sąsiednim obwodzie. Oho. Zobaczcie na prezesa. No zobaczymy, nie. Podłożyliśmy go na zestrzał. Oho, byk leży, słuchajcie. Prezes zobaczyć, ile już jest farba. Byk leży przed nami. I chciałbym podłożyć prezesa. Chodź tu, prezes. Na farbę. Chodź. Chodź, dobry piesek, chodź. No, chodź. Tu jest farba. Oho. Zobaczcie. O. Co to jest? Co to, prezes? Co to? Co to jest, prezes? Dobry strzał. I mamy szczęśliwego łowcę i prezesa obok. No prezes tak, powiem wam, że no dziwnie, no ani nie szczeka, ani nic. No niestety, ale dobrze. No w każdym bądź razie jest, wszystkiego się uczy. No byk Łukasza, tak spojrzałem w zęby przed chwilą, ma takie 8-9 lat, więc jest całkiem, całkiem, no nie jest to młody byk, ale bardzo ładna suknia. To jest z byków ciemnych, także teraz trzeba dokonać formalności.
Dasz ból.
Dasz wodę.
Pierwszy byk Łukasza. Malunki będą, ale nie będą tutaj pokazane w internecie, na wizji, więc spróbuję. No nie ma co, że tak powiem, podsycać sytuacji w internecie. Więc teraz się bierzemy do pracy. Byka jeszcze raz gratuluję, bo naprawdę, naprawdę ładny, fajny byk. Także jeszcze raz. Dasz ból.
Dasz wodę.
Dasz ból. Witam Was wszystkich. Rano, jak widzieliście, udało się upolować pięknego byka Daniela, a Łukaszowi. Udało mi się to wszystko nagrać. A dzisiaj przyjechałem na dziki. Akurat stanąłem sobie przy drodze. Już widać, samochody jadą. Zaraz Wam pokażę, jaki księżyc jest piękny. To dzisiaj pogoda. O. Księżyc jest naprawdę super. Czekajcie, żeby tam było trochę widać. O. No i ruszam na dziki, tak? Mam ze sobą Parda, ten celownik N008 do nagrywania. <clears throat> Jestem niedaleko miasta, zresztą słychać pewnie w plenerze. Przyjechałem na takie ogromne pole, tutaj jest za mną duże pole po pszenicy, jest ściernisko. Jest tam między innymi sad stary po niemiecki, jest trochę dębów. No i tu będę tych dzików szukał. Powiem Wam, że bardzo dużo osób też do mnie pisze, że pyta mnie o gdzie, jak szukać zwierzynę, w jaki sposób ją tropić. No nie będę Wam tego pokazywał w nocy. Dzisiaj idę typowo na polowanie, na dziki. Mamy bardzo dużo zamówień ze sprzedaży bezpośredniej, więc te dziki nam są potrzebne. Zbiorówki stoją, jest pandemia, mamy zakaz zbiorowisk powyżej 5 osób, więc muszę tutaj zrobić wszystko, żeby tych klientów obsłużyć, tak? Więc wybieram się tutaj, być może nam się uda jakiegoś tego dzika fajnego strzelić, konsumpcyjnego. Jest już początek huczki, moim zdaniem się ta huczka będzie za chwilę zaczynać, jeszcze tydzień, 2 tygodnie. Duże lochy wejdą w fazę huczki. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo już tak, karetka jedzie, już pociąg słyszę, bo tu obok mnie są tory. No i tyle. I będziemy próbować tutaj dzisiaj jakiegoś dzika upolować. No co mam więcej powiedzieć? Ruszam do lasu, mam ze sobą tego parda. Spróbuję to wszystko nosić. <laughs> Broń, pastorał, lornetka, pard, statyw, ale być może nam się uda to nagrać. Pogoda jest super, jest prawie bezwietrznie. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony niedobrze. Wolę, jak jest jakiś tam wiaterek z jednego kierunku, wtedy łatwiej tę zwierzynę podejść. Natomiast tutaj, co mamy najważniejsze, trochę obeschło, bo tu było strasznie, strasznie mokro. To był problem naprawdę z poruszaniem się na pieszo po tym polu, a to pole jest ogromne, to jest ponad 80 hektarów w jednym kawałku.
No na pewno gdzieś tu jakieś dziki będą. Czy nam uda się je podejść, zobaczymy. A tymczasem ruszam w knieje. Dziki w Sudeckiej Ostoi bez elektroniki, polujemy z lunetą. Dzisiaj kaliber 308, luneta Zeiss V8 2.8 do 20 razy 56 i lornetka Blazera 8 razy 56 Primus. Także ruszamy w knieje. W knieje, w pola bardziej, ale na polowanie. Jest wataha dzików. Ode mnie są jakieś 150 metrów. Idą do góry. Jest odyniec, słuchajcie. Jest i locha z warchlakami. Ten odyniec gania te warchlaki, tam zaraz spróbuję nokto rozstawić i spróbuję to nagrać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No zaraz sprawdzimy, tak? Także idą powolutku do góry w naszą stronę. Ja stoję na skraju tego poniemieckiego sadu, o którym wam mówiłem, a te dziki są 150 metrów w dole i zbliżają się do góry. Strzelałem 3 razy. Najpierw do odyńca. Odyniec zwalił się w ogniu. Nie wiem, czy to będzie widać. Później te dziki biegły do tego sadu. Oddałem jeszcze 2 strzały do warchlaków. Jeden leży na pewno, a drugi nie wiem. Zaraz idę sprawdzić, bo ten pierwszy, który strzelałem z tej dwójki, wykopyrtnął się. Drugiego miałem dobrze. No miałem kropkę, kropka w V8 świeciła się idealnie na gwiździe, ale czuję, że go lekko spóźniłem. No idę sprawdzić, słuchajcie. Uff, kurde, ale odyniec tam ganiał je. No nie mogłem, musiałem patrzeć w lunetę, musiałem patrzeć w noktowizor. Jak patrzyłem w noktowizor, nie wiedziałem w lunecie. No masakra, tak? Nie wiem, czy to się nagrało na tym pardzie. Wrócę do domu, to to sprawdzę. Ale no fajna dzicza noc, także trzeba przyznać, że odyniec nie był duży. Ja myślę, że ma z 80 kilo, bo ta locha też nie była duża i te warchlaki takie, no sami widzieliście, tak? Ale taki był z 8 dych może. Dobra, idę sprawdzić.
Jest nasz Odyniec. Zobaczcie, oręż. To jest rana wylotowa. On stał z drugiej strony. Strzelałem do drugiego boku. Dobrze, mówię tak, dobrze. Dzik został w ogniu, z drugiej strony przestrzeloną łopatkę. Tak na moje oko 8 dych może. Może trochę lepiej. Fajny, orężny dzik. Kurde, idę zobaczyć te wartlaki. Pierwszy jest tutaj. Strzelony idealnie komorowo. A tu mamy drugiego. Ten jest lekko spóźniony. Prezes się rozszczekał. Gdzie on jest? Prezes? Chodź tutaj. Ewidentnie woli żywe.